Hejka kochani, dzisiaj Was zapraszam na kolejną część drapingu zdrapek od Iwonki z kanału POLISHSPIRIT U S A. Dla przypomnienia to ta zdrapeczka wygrała dziesięć dolarów, ta była pusta. Zostało mi jeszcze cztery zdrapeczki, bo jedną mam dla Was na rozdanie na kanale Tipply, znaczy na stronie Tipply dla wspierania kanału. Bardzo dziękuję Marzence, Marzenka Drapie za wsparcie. Życzę Ci szczęścia, mam nadzieję, może Tobie się uda wygrać wszystko, co tam będzie. A na razie to jest herbatka i ta właśnie zdrapeczka. Zaraz będziemy sobie drapać kolejne dwie zdrapeczki razem. Bardzo Was przepraszam za ręce, bo powiem Wam, że byliśmy na truskawkach i po prostu nie mogę ich domyć. Mam nadzieję, że domyją się. A nazbierałam całą łubiankę truskawek sama pierwszy raz. <laughs> No bo nigdy nie byłam na takim zbieraniu truskawek, więc no fajnie. I zaraz co? Przybliżę Was tutaj i sobie zdrapiemy razem. Może będzie tak, bo tak będzie widać, chociaż nie mogę i tak. W każdym razie zaraz, ale widzę, że telefon mi pokazuje, że mam mało miejsca. Muszę coś skasować. Przepraszam, zaraz do Was wracam. Także kochani, już jestem. Troszkę skasowałam na telefonie miejsca, więc jest ok. Adaś teraz śpi, więc korzystam z okazji. I co? Zaczynamy drapać. Fajnie, bardzo się cieszę, że mogę sobie podrapać takie drapeczki. Mamy literkę N. Dla przypomnienia trzeba tutaj znaleźć dwa słowa w tej i w tej. Wtedy będą wygrane po pięć dolarów, a tutaj będą takie dodatkowe, dodatkowe bonusy. O, wezmę sobie drapak make-upa, bo lepiej się drapie, wiecie. N, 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 tutaj N, tutaj N, tutaj N, tutaj N. I to by było na tyle. Literka K. Tutaj nie ma, ale tutaj jest knot. Teraz tutaj szukamy sobie. Co nie ma K? Hmm. Aż dziwne, żeby w takiej, tej większej nie było literki K. Literka P. Tutaj mamy P. Więcej nie ma. Teraz szukamy tutaj. Zobaczcie, też nie ma. Literka Z. Czy tutaj będzie Z? Tutaj nie widzę Z. Hmm. Aż zerknę w telefonie, może będzie <laughs> bardziej widać, ale po prostu no nie widzę też i tutaj Z. Może znajdę później. Literka X. Nie ma. Tutaj mamy. Może jeszcze jedno będzie. Tutaj six.
No więcej nie ma. Literka L. L. Tutaj mamy. Więcej nie ma. Land. Tutaj mamy L. Tutaj mamy. O, tutaj X, taksi mamy jeszcze. Więcej nie widzę. Y. Hmm. Chyba tutaj będzie w bonusie jedna. Tutaj mamy. Tutaj mamy. I teraz w tej większej. Tutaj mamy. Bo jest taka podobna do V, ale jednak troszeczkę się tam różą, różnią te literki, więc, ale bardzo podobna. Ok, następna literka B. Hmm, tutaj nie ma B, ale tutaj mamy B. Hmm, jedna. Chyba tylko jedna. I ostatnia gwiazdka w tym rządku. I tu będzie tutaj C. I szukamy teraz tutaj. Dzisiaj już sobota, ale ten odcinek będziecie sobie oglądać w niedzielę. No i oczywiście jeszcze będzie drugi odcinek z losowaniem tej, tego konkursu literka A, tego konkursu z książką. Bardzo się cieszę, że, że się zgłosiliście i że ta książka powędruje do kogoś. Także fajnie. No trochę jest tutaj tej A. Może coś tam będzie. Gdybym tak od początku robiłam, to by tutaj była A i może by fajnie zaskoczyła na koniec, ale ja to zawsze jakoś tak od końca zaczynam. <laughs> Często tak mam. No ale zobaczymy. Literka I. Tutaj mamy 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 I. Tutaj mamy. Tutaj mamy. Tutaj mamy. I to by było na tyle. Następna literka O. Tutaj mamy O. Tutaj mamy O. No jakby była literka T, byłoby super, ale zobaczymy. Tutaj mamy O, tutaj mamy O, tutaj mamy O, tutaj O, tutaj O, tutaj O. No i to by było na tyle. Literka E. Tutaj mamy E, tutaj mamy E, tutaj mamy E. Mamy pierwsze słowo w tej krzyżóweczce. No i zobaczymy, czy coś będzie. A, jeszcze tutaj E. E, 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 E i E. No zobaczymy. Literka U.
Czy gdzieś jest tutaj literka U? Tutaj mamy U, tutaj mamy U. I to by było chyba na tyle. A tutaj nie widzę literki U. Mamy jeszcze cztery literki, literkę, literka F. Tutaj mamy dwa F, więc mamy słowo pierwsze. Eee, ale czy coś jeszcze będzie, to zobaczymy. A tutaj nie mamy niestety. Patrzymy następne. Literka W. Tutaj nie mamy W. I tutaj nie mamy W, ani jednej. Hm, szkoda. No zobaczymy. V. Tutaj mamy. Tutaj nie ma tej literki, tutaj mamy. No kochani, jakby była literka R, to by byśmy mieli dwa ten, ale wątpię, że tak będzie. Ech, co? Ostatnia literka. Q. Q <laughs> zupełnie nie ma, bo jakoś jej nie kojarzę. Więc wydaje mi się, że tutaj nie ma wygranej, bo my nie było, ty nie było, H nie było, R nie było, G nie było. Chyba nic tutaj nie przegapiłam. S nie było. Także wydaje mi się, że tutaj jest przegrana. Zobaczymy sobie dla ciekawości. Byłoby tu dziesięć dolarów, a tu by było sto. No ale nie ma. Także jest przegrana. To zrobimy sobie jeszcze jedną. Więc myślę, że będzie fajnie. O. Więc sobie zrobimy jeszcze jedną. No, zaczynamy z literki Q. Zobaczymy, czy tutaj jest gdzieś ta literka, ale nie widzę. Literka W. Tutaj W. Tutaj W. Tutaj nie ma. Literka Z. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Literka Z, Z, Z. Hmm. Hmm. Nie widzę. A tutaj? Też nie widzę. No. Sobie tak w tą stronę teraz. Literka D. Mówiłam chyba w poprzednim odcinku, że właśnie w tych zdrapkach amerykańskich zauważyłam, że bardzo dużo nie ma tych literek w ogóle. Ech, jakoś tak u nas też to się zdarza, ale nie aż tak. No niestety nie ma. Więcej. Literka F. Tutaj mamy. Tutaj nie ma F. Tutaj, zobaczcie, też nie ma F. Albo ja nie widzę, ale nie ma F, nie widzę. Literka J. J, J, J. Tutaj mamy. I tylko jedna. Teraz tutaj poszukamy.
Hmm. No niestety. Literka L. Mamy w bonusie. Może będzie bonus. Fajnie by było. Tutaj mamy L. Teraz szukamy tutaj. Mamy tutaj L. Tutaj mamy L. Tutaj mamy L. Milk. Mm, więcej nie widzę. Literka M. Tutaj mamy M. Tutaj mamy M. Tutaj mamy M. E, teraz tutaj mamy M. No i to by było na tyle. Literka C. Tutaj mamy jedną. Tutaj jest. Tutaj jest. E, patrzymy, patrzymy. Więcej nie widzę. Następna literka O. Tutaj mamy O. Tutaj mamy dwa O. Tutaj mamy O. Tutaj i tutaj. Tu mamy O, tu mamy O i tu mamy O. Ok. Żeby dobrze było widać. Następna literka X. No na razie nie widzę. Literka E. W bonusie mamy E. Tutaj mamy E, tutaj mamy E. Tutaj mamy E. Tutaj mamy E, tutaj mamy E. Tutaj jest E, tutaj jest E. Tutaj E, tutaj E, tutaj E, tutaj E, E i E. Ok. Literka H. Czy tutaj jest gdzieś H? Nie ma H. Tutaj mamy H. Tutaj mamy H. No i więcej nie widzę. Literka I. Tutaj mamy I. Tutaj mamy I. Tutaj mamy I. Tutaj jest I. Tutaj I. Tutaj I. Tutaj I. Ok. Literka S. Tutaj mamy S. Tutaj mamy dwa S. Więcej nie ma. Tutaj mamy S. Step. Tutaj mamy dwa S. Tutaj mamy S. Tutaj mamy pierwsze słowo. Mes. No zobaczymy, czy coś będzie. Czy będzie jakiś chociażby wzrocik. Literka U. Mamy w bonusie. Mamy tutaj U. Hmm. Nie widzę.
Hm, chyba nie widzę. No dobrze. Dwie ostatnich literki. Y, no jest tutaj. Tutaj. Czy tutaj jest gdzieś? Nie ma. I słuchajcie, ostatnia literka, zobaczymy. Literka A. Mamy tutaj, no ale nie mamy R, nie mamy B. Tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy, no ale nie mamy N, nie mamy R. Bo tutaj jest jedno słowo, Jan, no ale nie było P, także nie było G. No i zobaczymy, czy tutaj coś będzie, bo jedno słowo jest, ale jedno, jak wiecie, to za mało. I podejrzewam, że tutaj też nie będzie nic. Literki K nie było. P nie było. V nie było, N nie było, T nie było, P nie było. No niestety. S, S tutaj było, ale, ale nic nam tu nie daje. G nie było. No trudno. No jest przegrana, zobaczymy dla ciekawości. pięćdziesiąt, <laughs> dziesięć. Także jak na razie y, dzisiaj jest na zero. Mamy tylko jedno te dziesięć dolarów. Tutaj jest, y, zostało nam jeszcze dwa, ale zobaczymy, słuchajcie, tak czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści cztery, więc zostało nam czterdzieści dwa, trzydzieści trzy. Może, może coś tutaj będzie. Więc w następnym odcinku, już ostatnim, y, zobaczymy, czy coś tam u nas wyjdzie. Ja Wam bardzo dziękuję i do następnego odcinka. Oczywiście wpadajcie do Iwonki, dajcie jej subka, kto jeszcze nie daje. Ona już za chwilę będzie rodzić. <laughs> Będzie to dla niej fajne, miłe, jak wróci ze szpitala, a tu tysiąc subskrypcji. Fajnie by było, naprawdę. Zróbmy jej to. Pozdrawiam Was serdecznie. Łapeczki w górę, jak Wam się podobało oczywiście. Subskrybujcie jeszcze, nie subskrybujecie, oczywiście wspierajcie kanał, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!